Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w Lasach Piaśnickich, w miejscu, w którym w pierwszych miesiącach drugiej wojny światowej Niemcy dokonali masowego mordu, głównie na Polakach. Zginęło tutaj około czternaście tysięcy osób. Było to również w ramach akcji Inteligencja. Dokonano mordu na polskiej inteligencji, zginęło wielu księży, również błogosławiona Alicja Kotowska, zakonnica. Jestem tutaj z panem Tomaszem Meringiem, który jest autorem komiksu o zbrodni w Piaśnicy. Panie Tomaszu, skąd pomysł na komiks, na popularyzację tego tematu?
Pomysł jest, był taki, że interesuję się komiksami historycznymi już, historią jakiegoś czasu i ponieważ wiedziałem, że w, w takiej popularnej formie tego jeszcze nie ma na rynku wydawniczym, to postanowiłem zająć się tym tematem. Muzeum Piaśnickie powstało też tutaj w międzyczasie, więc znalazł się wydawca i tak komiks powstał na podstawie informacji źródłowych, które przeczytałem, które sam znalazłem i też właśnie z, ze źródeł z tego muzeum, nie?
W Polsce wciąż mówi się mało, bardzo mało o tym mordzie w Piaśnicy. Jakiś czas temu powstał film Kamerdyner, który trochę nagłośnił ten temat, ale jaka jest świadomość Polaków na temat tego, co się tutaj działo i czy nadal znamy wszystkie szczegóły mordu, który tu się dokonał?
Myślę, że świadomość jeszcze nie jest taka duża tego, co się tutaj się działo na Pomorzu. Wiemy, co było już potem, co się działo w drugiej wojnie światowej, typu Auschwitz, prawda, typu Katyń wcześniej. I jeżeli chodzi o, o, o stan badań, to, to wciąż trwają te badania, żeby zbadać dokładnie tutaj też ilość ofiar na przykład. I na przykład śledztwo I P N u wciąż trwa, tak, na ten temat.
W jaki sposób dokonywano tego mordu? Wiemy, że to trwało od października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aż do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
To znaczy po prostu zwożono tutaj ludzi, którzy wcześniej zostali wytypowani przez Niemców na podstawie Księgi Gończej, jeszcze sporządzonej przed wojną. I najeźdźca już wiedział, kto tutaj jest jakby takim przewodnikiem, że tak powiem, takim narodowym, tą elitą.
I po kolei wszystkich tutaj zwożono, no i mordowano.
Później, jak wiemy, starano się zatrzeć ślady. Tutaj znajdujemy się przy miejscu byłego krematorium, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Niemcy, używając do tego więźniów z obozu Stutthof, starali się zatrzeć ślady zbrodni, spalić tutaj zwłoki tych ofiar.
No tak, z tym takim słynnym marszem śmierci właśnie zostali zaangażowani do tego i potem sami zostali zamordowani. Więc tutaj jest, już okupant wiedział, że, że tutaj jakaś sprawiedliwość pewnie tutaj będzie chciała ich dosięgnąć, no i zacierali te właśnie ślady tej zbrodni, nie?
W swoim komiksie jakie postacie pan opisał? Które historie osób zamordowanych tutaj są najbardziej wartościowe, aby o nich wciąż mówić, aby je przypomnieć?
No w tym komiksie tak się złożyło, że występują głównie bohaterowie, bohaterki po prostu, czyli kobiety. Czyli siostry Panek, które tutaj jedna z nich była nauczycielką języka polskiego, e, zamieszkiwały razem z ojcem właśnie willi Panek, które potem została zamieniona na siedzibę Gestapo. E, też błogosławiona siostra Kotowska i jeszcze parę innych osób. E, ale to tak dziwo właśnie komiks taki, że powiem, bohater, bo bohater jest kobietą, tak, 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 tak wyszło, nie?
I pan był autorem i scenariusza, i grafiki.
E, tak, ja zebrałem fakty tutaj historyczne, które, do których dotarłem. E, część musiałem jakby tak sfabularyzować, czyli dodać troszeczkę wyobraźni, żeby e, no, na podstawie, żeby oddać ducha epoki trochę i żeby to po prostu była taka jedna spójna narracja.
Znajdujemy się nad grobem błogosławionej Alicji Kotowskiej. Kim była, jaka jest jej historia?
Siostra Kotowska była nauczycielką i prowadziła szkołę tutaj dla dziewcząt i no i była dość taką postacią znaną i szanowaną tutaj w Wejherowie przed wojną. No właśnie z tego, że wychowała młode pokolenie.
Tutaj właśnie ona jest przedstawiona jako jedna z takich, no tutaj głównych postaci znanych, które zostały zamordowane w lasach piaśnickich. Widzimy tutaj informację, że właśnie w tym miejscu podczas ekshumacji znaleziono różaniec.
Tak jest.
Jednak y, siostra Kotowska, jej historia to tylko mały fragment tego, co tutaj się działo. Bardzo wiele osób zostało zamordowanych z różnych warstw społecznych.
Zgadza się. Tutaj siostra Kotowska jest przykładem duchowieństwa, tak, tutaj zakonnicy, ale też byli mordowani księża, byli mordowani, były mordowane też osoby niepełnosprawne umysłowo, a to też wrogowie reżimu też byli tutaj zwożeni z Niemiec, reżimu właśnie Hitlera. Leśnicy też różnych wyznań, bo też mamy tu grób jednego tutaj człowieka, który był wyznania mahometańskiego, więc tutaj mamy dość, dość duży przekrój, tu właśnie chodzi o tą etniczność i, i wyznanie też.
A jeśli chodzi o Polaków, z jak, jakich to było rejonów, jakie to były warstwy społeczne głównie?
To była inteligencja, to byli sędziowie, to byli urzędnicy, nauczyciele. Także te osoby, które mogły tutaj, zaprowadzały też właśnie, że tak powiem, na tych terenach polskość przed wojną.
W jakim momencie, w jaki sposób ta lokalna społeczność dowiedziała się, że ci ludzie nie są gdzieś wywożeni, tylko tutaj mordowani? Skąd mamy jakieś pierwsze relacje?
Mamy informację dróżnika, który tutaj widział, że są, wjeżdżają do lasu wozy, gdzie byli zapakowani na, na, na te samochody ciężarowe ludzie. Są świadkowie, którzy, którzy słyszeli strzały. Jest jedna pani świadek, która, która widziała to też właśnie już po egzekucji ludzi w dołach, tak, które już, już tutaj oni już byli zamordowani. Także są świadkowie, którzy to wszystko widzieli.
Czy sprawcy tych zbrodni zostali ukarani? Kto tutaj był najbardziej odpowiedzialny za te zbrodnie?
No tutaj Gauleiter Forster no, był osądzony. To też występuje teraz na moim komiksie, ale jak było z egzekucją, to, to, to nie wiem, bo to, to jest, jest, jest sprawa dosyć kontrowersyjna, czy w ogóle to nastąpiło.
Zapewne jeszcze, zapewne jeszcze bardzo dużo zagadek, jak pan powiedział, trwa śledztwo I P N-u. Czy cokolwiek wiemy, na jakim to jest etapie, czy trwają tutaj jakieś prace, czy nadal na przykład byłaby potrzeba dokonania tutaj ekshumacji w tych lasach?
Ja myślę, że trzeba by jeszcze przejrzeć dokumenty, akta, które się znajdują w Niemczech, bo tam, ponieważ my znamy tylko, o ile mi wiadomo, około osiemset nazwisk tutaj ofiar z imienia nazwiska, a ich wiadomo, że było znacznie więcej.
To też jest ciekawe, że o tym się nie mówi. Tak mówi się teraz na przykład dzisiaj dużo w sprawie wyjaśnienia kwestii Jedwabnego, gdzie jak wiemy ofiar było kilkadziesiąt, a tutaj mamy kilkanaście tysięcy. No i właściwie jest to tak przemilczane, jeśli na przykład nawet chodzi o kwestię ubiegania się o jakieś odszkodowania ze strony niemieckiej.
No trzeba te fakty pokazywać i nagłaśniać, no bo jeżeli tego się nie zrobi, to, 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 no to wtedy może to być po prostu no, zapomniane i, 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 no i, no i tak.
Więc bardzo serdecznie zachęcam Państwa, żeby zainteresować się historią Piaśnicy. Rozmawiałam z panem Tomaszem Meringiem, tutaj właśnie z tego miejsca, z miejsca mordu, który się dokonał na Polakach. Warto tutaj przyjechać, upamiętnić ofiary. Warto więcej na ten temat mówić. Serdecznie dziękuję, zachęcam do tego, aby śledzić, aby subskrybować mój kanał.